Cześć, witajcie, jestem Opela, to jest moja mapa, mm, którą budowałem, sam robiłem i tak dalej. E, w każdym razie, tak, nagrałem już z niej film wcześniej, część z was możliwe, że już, e, już go zobaczyła, aczkolwiek YouTube oczywiście połowę filmu uciął i był sam dźwięk, przez co no niezbyt mogłem, byłem po prostu zadowolony z tego, jak, jak to wyszło. W każdym razie, e, tak, to jest moja mapa, spełnimy się w tym pomieszczeniu. E, mamy tutaj, to jest lobby ogólnie biorąc. Tutaj mamy cel gry e, i wejście. Wchodzimy, mamy tutaj dwa przyciski. Startujemy, świetnie. E, więc tak, jak widzicie, pierwsze co nam się wyświetliło, o, świnie, co nie powinno tutaj być. E, w każdym razie, pierwsze co nam się wyświetliło, na co myślę warto zwrócić uwagę, e, to fakt, że, no właśnie, to fakt, że gra powiedziała nam, e, że wybrała sobie nowego hosta. Co host oznacza? Host zasadniczo jest to osoba... Dzięki się... Nie, nagrywam się. Host jest to osoba, e, która po prostu przetrzymuje wszystkie wartości, czyli między innymi to, ile zostało czasu. E, bez hosta gra po prostu powinna się sama zatrzymać. Czyli jeżeli będziecie grali z kimś i host wyjdzie, automatycznie gra zostanie przerwana, wasz postęp cały ała e, pójdzie się pierdzielić. Za przeproszeniem. E, tak. W każdym razie, jaki jest cel mapy? O Jezu. No właśnie. E, jaki jest cel mapy? E, celem mapy jest zabicie jak największej ilości mobów w ciągu pięciu minut, jak tylko potraficie. E, można bez problemu wgrać sobie na multi, można sobie z kolegami zagrać. E, nie powinno być żadnych problemów. Testowałem z jedną osobą, tak więc się w dwie osoby testowaliśmy, tak więc działało. Nie powinno być problemu. E, tak. Strzeżcie się e, nie creeperów, tylko tych tych. W każdym razie. E, tak, celem jest zabicie jak największej mo- ilości mobów, to już mówiłem. I teraz tak. E, po pięciu minutach, jak widzicie po prawej mamy, co jakiś czas nam się wyświetla i cza ile czasu jeszcze zostało oraz ile ten. Oraz ile razy kto zabił, ile został zabity i tak dalej. E, teraz tak. E, nie mam specjalnie o czym mówić tutaj w sumie. Miałem wszystko zaplanowane, co powiedzieć, oczywiście nie wyszło. Oczywiście nie wyszło, musiałem zapomnieć wszystko, anyways. E, tak. Jak widzicie, zostały nam trzy minuty. W momencie, gdy zostanie nam minuta, gra sama nam, ojej, e, gra sama nam, nas o tym poinformuje poprzez tekst na czacie. E, I teraz tak, może jeszcze co mamy tutaj widoczne. Hmm. Na dole mamy na pasku expa, widzimy ile jest, e, ile jest sekund podczas tej minuty, że tak powiem, ile zostało.
Okej. Okay. Przez co możemy po prostu powiedzieć, czy zostało nam dużo czasu, czy nie, w momencie, gdy już zostanie ta jedna minuta. Myślę, że to coś ciekawego, e, przydatne i tak dalej. To wszyscy widzą, nie tylko host, żeby nie było wątpliwości. Mm. Tak. I znowu zostałem zabity. No żałosne. E, może trochę o mechanice gry. Więc tak. W momencie, gdy zrespimy się, mamy parę sekund nieśmiertelności, żeby po prostu żaden creeper nam tutaj nie wybuchł w momencie, gdy się zrespimy i od razu dedniemy. To byłoby trochę chamskie. E, dalej, jeżeli w ciągu jednego życia, bo na, tutaj na liście widzicie, miałem trzy zabicia w ciągu tego życia. E, jeżeli w ciągu jednego życia dziesięć razy zabijemy moby, e, jakiekolwiek moby, e, dostajemy, co pamiętam, dziesięć czy piętnaście sekund regeneracji. Nie, przepraszam. E, dostajemy parę sekund regeneracji, tam trzy chyba. E, na samym po prostu natychmiast, że tak powiem, dzięki czemu możemy się trochę uleczyć. Oprócz tego, e, jeżeli uda nam się wydropić płytkę, która dropi z, z creepera, w momencie, o Jezu, za dużo tego, nie! E, tak, jeżeli uda nam się wydropić płytkę, która dropi z creepera, gdy zabije go szkielet, e, w następnym życiu dostaniemy przez piętn-, pierwsze piętnaście sekund, o ile się nie mylę, nie wiem, tam jest napisane, e, dostajemy regenerację. E, dzięki czemu mamy po prostu większe szanse na, ojojoj, na przeżycie. Mi się niestety teraz raczej nie uda, o właśnie, została minuta. Nie uda mi się raczej teraz wydropić tej płytki, aczkolwiek, no, warto spróbować. O, creeper ten nastawił się na szkieleta. Ha. Um, co by tu jeszcze powiedzieć? Bardzo łatwo tutaj zobaczyć Spider Jockey'a. Nie wiem, czy mi się tym razem uda, aczkolwiek ja już tutaj podczas testowania, tam nie wiem, w sumie testowałem tą mapę chyba dwie godziny. <laughs> Tak. Szczególnie, że na początku były rundy piętnastominutowe, tak więc... No. E, zasadniczo zobaczyłem tutaj Spider Jockey'a naprawdę masę razy. Nawet, nawet nie pamiętam ile dokładnie, nie liczyłem to już w którymś momencie, bo pięć na pewno. No. Więc jeżeli nigdy nie widzieliście, duża szansa na to, że na tej mapie zobaczycie. E, dalej. Hmm, chyba już nic więcej nie ma. Ma pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No, koniec gry. Niestety nie udało mi się pokazać wielu rzeczy, które chciałbym wam pokazać, czyli między innymi właśnie dropienia tego, e, dropienia płytek, nie wiem, leczenia się podczas gdy zabijecie dziesięć mobów, aczkolwiek tak, to wszystko Wszystko jest możliwe. Jeżeli mi nie wierzycie, pobierzcie mapę, sprawdźcie, możecie, możecie tam tutaj jest nawet masa command bloków, możecie sobie sprawdzić, otwierać je, zobaczycie, że faktycznie takie coś można dostać, jeżeli nie wierzycie. W każdym razie, teraz jaki mam wynik? E, pokaż zabicia. Mam sześćdziesiąt cztery zabić i dziewięć śmierci, to oznacza, że mój wynik jest niesamowicie słaby. <laughs> Tak. E, jak policzyć go? Zasadniczo wynik dzieli się, e, zasadniczo wynik liczy się poprzez podzielenie liczby zabójstw, czyli sześćdziesięciu czterech przez dziewięć. Czyli mój wynik to siedem przecinek jedenaście powiedzmy. Tak, nie najlepszy wynik. Miałem lepsze. Miewałem lepsze. Tak, e, w każdym razie to by było na tyle. Dzięki za uwagę. E, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do pobierania ma-, do pobrania mapy. Link jest w opisie. Pokazałem właśnie palcami w dół, mimo że mnie nie widzicie, to było oczywiście niesamowicie głupie. E, nie wiem, jeżeli wam się podobało, lajknijcie oczywiście. Aczkolwiek nie zmuszam, wiadomo. Subskrypcja to jest wasza, wasza, z waszej woli. W każdym razie zaczynam już pierdzielić głupoty, tak więc cześć, trzymajcie się, na razie.
Mniej więcej tak, że ten komputer wysyła przy użyciu tego kabla wiadomość do tego komputera, który następnie na tym monitorze mówi nam o tym, że otrzymał informację właśnie przez ten kabel i drukuje to przy użyciu tego kabla tutaj.